Kiedy polityk w kampanii wyborczej obiecuje, to później patrzymy, czy spełnił dziesięć procent swoich obietnic, czy dziewięćdziesiąt procent, ale nie jesteśmy tego zazwyczaj pewni, że wszystko, co obiecał, rzeczywiście zrobi. Jezus politykiem nie jest, ale obietnice to on daje ogromne. Takie, co do których powinno się od razu pojawiać pytanie, gdyby to nie był Bóg, to czy to jest realne? Każdy, kto prosi, otrzymuje. Kto szuka, znajduje. Kołaczącemu otworzą. Na pewno tak jest? Każdy, kto prosi, otrzymuje? Jezus to mówi, odpowiedzialny zapewne za swoje słowa, mówi to, wspominając o wytrwałości w modlitwie, wytrwałości w szukaniu. Proście, będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. I ta obietnica musi być widziana w tym kontekście. To są dwa zdania, które są połączone. Dostaniesz, ale nie masz gwarancji, że stanie się to w tym momencie, w którym chcesz i w sposób, w który chcesz. Dostaniesz. Jeśli prosisz o dobre, to dobry Bóg nie odmówi ci tego, co jest ci potrzebne. Co jest naszym zadaniem? Mamy być wytrwali. Prosić, a będzie nam dane. Szukać, w końcu znajdziemy. Kołatać, w końcu nam otworzą. No ale muszę pokołatać, muszę zawalczyć, muszę spróbować. Posłuchajcie nieco o tym szukaniu, o tym kołataniu do drzwi Pana Boga w życiu Olgi.
Mam na imię Olga i chciałabym się z Wami podzielić moim świadectwem uzdrowienia. Kiedy szłam do liceum, okazało się, że mam ciężką niewydolność tarczycy, Hashimoto, taką chorobę, którą przeważnie leczy się do końca życia. No i miałam niewielkie szanse, że coś się zmieni. W najbliższym czasie po diagnozie miałam y, taką możliwość, żeby pojechać z moim chłopakiem na rekolekcje, na których była y, modlitwa o uzdrowienie. Też to był początek naszej drogi z Panem Bogiem i całym sercem się modliliśmy, wierzyliśmy w to, że Pan Bóg da nam to, czego, o co Go prosimy. Też mój chłopak jechał z, z taką intencją na te rekolekcje, żebym została uzdrowiona. No i przyjechałam do domu, po jakimś czasie zrobiłam wyniki, no generalnie nic się nie zmieniło. Mogę powiedzieć, że troszkę byliśmy tacy no, smutni, bo ufaliśmy, że, że zostanę uzdrowiona. I po dwóch latach pojechałam na dwutygodniowe rekolekcje wakacyjne, na których codziennie była msza, a po niej była msza, modlitwa o uzdrowienie za wstawiennictwem Maryi. No i y, modliłam się i, i chociaż nie miałam w sumie konkretnej intencji, bo już tak kiedyś się zawiodłam, tak nie, nie ufałam, znaczy Kiedyś zaufałam i potem się zawiodłam i nie chciałam jakby drugi raz przeżyć tego samego i tak trwałam w tej modlitwie i mówię: Boże, wiem, że jestem tutaj przy Tobie, no ale chciałam po prostu być jakoś, no właśnie nie miałam już takiej konkretnej, że chcę być uzdrowiona z mojej choroby tarczycy. I wróciłam do domu. Też zrobiłam badania i się okazało, że wszystko mam w normie. Zrobiłam U S G, okazało się, że tarczycę mam taką, jaką powinnam mieć, że nie ma śladu po chorobie. No i to sprawiło, że, że cieszę się, że właśnie wytrwaliśmy też te dwa lata w modlitwie, że po raz kolejny zaufałam i nie bałam się, znaczy bałam się, ale jednak mimo wszystko poprosiłam jeszcze raz. Chwała Panu.
Wydaje się, że łatwo zrezygnować i pewnie zrozumiałe jest to, co, o czym Olga opowiadała. Taka obawa, jeśli poproszę o wiele, to czy się nie rozczaruję i mnie to nie zaboli. Jeśli zacznę ufać i wierzyć w to, że Pan Bóg mógłby odpowiedzieć na moje prośbę, to czy przypadkiem się nie okaże, że Jezus dał obietnicę, ale to jest obietnica bez pokrycia. Że jednak się nie dopukam, że nie dokołaczę się, że nie wystarczy z jakichś przyczyn dla mnie, dla mnie tej łaski. To dobrze, jeśli wielu z Was, a tak patrząc na twarze kojarzę, że wielu z Was modli się tutaj co miesiąc. Być może Pan Bóg chce zadziałać teraz, być może za dwa lata, a może jeszcze później, ale sama Jego obietnica jest pewna. Temu, który prosi o dobro, Pan Bóg da dobro. Nie w ten sposób, inaczej, nie w tej chwili, być może. Ale pewne jest to, że temu, który wyciąga rękę do Pana Boga, Pan Bóg da to, czego potrzebuje. Zresztą Jezus przekonuje, no spójrzcie na ludzi. Jak syn poprosi o chleb, to czy ktoś mu poda kamień? To jeśli ludzie są tacy, no to jakżeż Bóg miał, miałby być gorszy? Jak ktoś prosi o chleb, jak ktoś prosi o zdrowie, jak pokój serca, to jakżeż Bóg nie miałby tego dać? Tyle, że w tym musimy być wytrwali. I ta wytrwałość oznacza i to, co jest modlitwą wprost, ale i ta wytrwałość oznacza, że współpracuję z Panem Bogiem, że w tym kołataniu jestem aktywny. Bo Pan Bóg może równie dobrze przynieść to uzdrowienie dzisiaj w czasie adoracji po tej Eucharystii i równie dobrze może przynieść to uzdrowienie przez lekarza, którego ci da, do którego trzeba pójść i którego trzeba zapytać o radę i którego trzeba usłuchać, jeśli da jakieś sugestie. Bóg nie mówi, jak dokona dobra, ale jeśli my będziemy wykorzystywali każdą szansę, każdą okazję współpracy z Nim, to mamy wielką, ale i pewną obietnicę od Pana Boga. Nie zostaniesz z pustymi rękoma.
Bylebyśmy się nie zniechęcili, bo w międzyczasie może być choćby taki moment, o którym Olga mówiła. Modliliśmy się, ja sama, mój chłopak, no i wygląda na to, że jednak to jest nieskuteczne. Wygląda na to, że Pan Bóg nie ma mocy nad moją chorobą, nad moją tarczycą. Może innym uzdrawia wątroby i nerki, ale moja tarczyca jakoś nie wpada pod jego kompetencje. No ale gdyby kończyć tę historię w tym momencie, no to byłyby kiepskie wnioski. Rzecz w tym, że należy nam wytrwać. A co by było, gdyby to się nie zadziało po dwóch latach albo po czterech? Mogłoby tak być. Rzecz w tym, żebyśmy trwali, żebyśmy próbowali i przypadkiem Pana Boga w międzyczasie nie skreślili, bo On nas nie skreśla.